Witajcie, moi drodzy. W tym filmiku zajmiemy się magią. Pokażę wszystkie 14 nowych zaklęć, jakie możemy zdobyć w dodatku Shadow of the Erdtree. Pokażę oczywiście, gdzie je możemy zdobyć oraz jak one działają. Specjalnie na potrzeby tego filmu zrespekowałem sobie postać, aby móc w ogóle magii używać, bo normalnie moja postać z magią nie ma kompletnie nic wspólnego. Nowe zaklęcia są bardzo ciekawe, a nawet jeśli nie używacie magii, to warto je zdobyć do kolekcji. Serdecznie zapraszam. Możemy więc zdobyć 3 czary karyjskiej rodziny królewskiej, 2 czary grawitacyjne, 4 czary magii palców Ymira, 2 czary ostrodrzewa oraz 3 czary sługów śmierci. Te 14 zaklęć uzupełnia kolekcję 70 zaklęć z podstawki, więc łącznie mamy 84 zaklęcia dostępne teraz w Elden Ringu. Zanim przejdziemy do omawiania samych zaklęć, warto jeszcze wspomnieć o nowych kosturach. Mamy tutaj dwie nowe pozycje. Mamy matczyny kostur od Ymira, który zwiększa magię palców i skaluje się z mistycyzmem. I mamy też wyjątkowy kostur z zaświatów z wizerunku Metyr Matki Palców. Jest to jedyny kostur, który pozwala rzucać zarówno czary, jak i inkantacje oraz skaluje się na równi z inteligencją i z wiarą. Obie te pozycje zdobędziemy, przechodząc quest hrabiego Ymira. I właśnie do tego questu będę się tutaj dość często odnosił. Umieszczę w opisie link do filmiku właśnie na temat tego questu, bo zdobędziemy również w nim wiele zaklęć, które będziemy tutaj omawiać. Przejdźmy więc do omówienia samych czarów i pierwszym czarem jest Trójca Błysk Ostrza. Dawny czar karyjskiej rodziny królewskiej. Tworzy nadrzucający znak, z którego po pewnym opóźnieniu wyłaniają się trzy błysk ostrza podążające za wrogami. Ten czar można stosować podczas ruchu, ładowanie zwiększa opóźnienie. Ten czar wymaga 28 punktów inteligencji i zużywa 19 punktów skupienia. Czar ten zdobędziemy w zamku Rellany i ruszymy z miejsca łaski Zamkowa Komnata Władcy, czyli z miejsca łaski, które znajduje się tuż przed walką z bossem. Musimy tutaj odnaleźć drabiny, które pozwolą nam wspiąć się na dach zamku. W tym miejscu musimy zeskoczyć z dachu i przy ciele znajdziemy właśnie ten czar. Zobaczmy, jak to zaklęcie działa. Ładowanie wydłuża czas opóźnienia, w jakim nadlatują te błyskostrza. Jako że jest to zaklęcie ładowane, możemy je wzmocnić ikoną Godfreya, za to w patchu 1.13 dodatkowo wzmocnili atak tego zaklęcia o 30%. Dużym plusem jest też możliwość kastowania podczas jazdy konnej.
Dalej mamy bliźniacze księżyce Rellany. Czar Rellany rycerza bliźniaczych księżyców, kojarzony z karyjską księżniczką. Tworzy bliźniacze księżyce, które jeden po drugim uderzają w ziemię swym światłem i wprawiają ją w gwałtowne drżenie. Jest to czar, który wymaga aż 72 punktów inteligencji i kosztuje 47 punktów many. Zajmuje też dwa sloty pamięci i jest najsilniejszym czarem ze wszystkich czarów księżycowych. Pomimo tego, że jest bardzo silny, to niestety bardzo długo się kastuje, a podczas kastowania jesteśmy narażeni na atak. Wymóg posiadania 72 punktów inteligencji jest najwyższym wymogiem na wszystkie czary dostępne w grze. A jeśli wejdą wszystkie trzy uderzenia, no to zadamy przeciwnikowi 30 punktów postawy. Podczas walki z Rellaną na pewno zostaniemy zaatakowani właśnie <laughs> przez ten czar. Niestety, gdy my go zdobędziemy, to nie ma on aż takiego zasięgu jak podczas walki z nią. Abyśmy my mogli go używać, no to oczywiście musimy najpierw pokonać Rellanę i wymienić na ten czar jej wizerunek. Niestety, aby ten czar był skuteczny, musimy podejść do przeciwnika dość blisko. Te pierwsze dwa ataki mają dość ograniczony zasięg, za to ten ostatni odrzuca każdego ludzkiego przeciwnika. Trzeba pamiętać też o tym, że pomiędzy drugim księżycem a ostatnim atakiem jesteśmy narażeni na obrażenia. Trzecim czarem jest zniknięcie Miriam, czar nauczycielki, która służyła karyjskiej rodzinie królewskiej. Pozwala ukryć się w błyskamiennej mgle, by pojawić się po upływie kilku sekund. Tego czaru można używać w ruchu. No z tymi kilkoma sekundami to bardzo mocno przesadzili. Teleport trwa dosłownie sekundę, może nawet mniej. Jeśli pamiętacie, w podstawce walczyliśmy z magiem właśnie Miriam w karyjskiej bibliotece, która bardzo nadużywała tego czaru. No tutaj właśnie jest napisane, że na jej cześć nazwano ten czar. Trzeba przyznać, że teleportu to właśnie magom brakowało. Ten czar zużywa tylko 9 punktów many i wymaga 26 punktów inteligencji, więc nie ma bardzo dużych wymagań. Ten czar kosztuje 10 tysięcy run i możemy go zakupić u hrabiego Ymira podczas jego questu. Tak jak wcześniej wspomniałem, w opisie znajdziecie link do filmu, w którym dokładnie omówiłem cały ten quest. Jeżeli użyjemy teleportu stojąc w miejscu, nasza postać się nie przemieści, tylko zniknie i pojawi się dokładnie w tym miejscu, gdzie stoimy. Żeby nadać teleportowi kierunek, musimy podążać w danym kierunku, zanim użyjemy tego czaru. Nie możemy oczywiście spamować tego teleportu cały czas. Mamy około 1,5 sekundowe opóźnienie, zanim będziemy mogli użyć tego czaru ponownie. Czwartym czarem jest pocisk grawitacyjny. Jeden z czarów błyskamiennych manipulujących siłą grawitacji. Wystrzeliwuje pocisk grawitacyjny, który przyciąga wrogów, a następnie wybucha. Ładowanie zwiększa siłę. Musimy posiadać 36 punktów inteligencji, aby go użyć, a koszt w punktach skupienia to 18.
Aby zdobyć ten czar, musimy pokonać bestię spadającej gwiazdy. Musimy tutaj ruszyć od wzgórza kamiennych palców. Również dostaniemy się tutaj podczas przechodzenia questu hrabiego Ymira. Aby w ogóle dostać się tutaj do tych ruin, musimy użyć gestu O Matko przy posągu, który znajduje się przy tylnej bramie Donżonu Cienia. Wszystkie szczegóły oczywiście właśnie w questie hrabiego Ymira są omówione. A jeśli chodzi o samą walkę z bestią spadającej gwiazdy, no to pioruny sprawdzają się tutaj najlepiej. I od razu, gdy bestia zostanie pokonana, w nagrodę otrzymamy właśnie ten czar, pocisk grawitacyjny. Posiadając meteorytowy kostur, jesteśmy w stanie zwiększyć atak tego zaklęcia o 30%, bo jest to jak najbardziej czar grawitacyjny. Ale co ciekawe, pomimo tego, że jest to zaklęcie ładowane, to nie działa tutaj ikona Godfreya. Zaklęcie wyzwala 3 przyciągające pulsy, a czwarty atak odrzuca wrogów. Jest to też czar, który będziecie mogli zobaczyć podczas walki z dowódcą Gajuszem, ponieważ też go używa. Fajne zaklęcie na kontrolę tłumów, przyciągające grupę przeciwników w jedno miejsce, gdzie możemy użyć wtedy innego zaklęcia. Piąte zaklęcie to Kamienne Ostrza. Czar dowódcy Gajusza manipulujący grawitacją. Wyciąga z ziemi skalne bryły przypominające ostrza. Ładowanie zwiększa jego siłę. Aby użyć tego czaru, musimy posiadać 48 punktów inteligencji i zużywa on 18 punktów many oraz zajmuje 2 sloty pamięci. Aby zdobyć ten czar, musimy najpierw pokonać dowódcę Gajusza. Dzięki temu dostaniemy wizerunek jeźdźca na dziku, no i ten wizerunek zamieniamy właśnie na czar. Nienaładowany czar wytwarza tylko jeden impuls, a w momencie gdy jego naładujemy, to mamy impulsów aż 3. Trzeba przyznać, że czar ten działa najlepiej na wolnych przeciwników, bo jeśli przeciwnik zmierza w naszym kierunku, a my tego czaru użyjemy nawet naładowanego, to po prostu następne impulsy zwyczajnie go ominą. Tak jak w przypadku poprzedniego czaru, pomimo że jest to czar ładowany, na niego ikona Godfreya nie działa. W patchu 1.13 czar ten został dość mocno wzmocniony. Następny w kolejności jest błyskamienny paznokieć. Magia błyskamieni hrabiego Ymira, najwyższego kapłana. Jedno z czarów palców, które podobno zostało znalezione w opustoszałych ruinach. Ciska magicznym paznokciem, który rozpada się w locie. Ładowanie zwiększa siłę. Jest to najprostszy czar z magii palców, wymaga tylko 18 punktów inteligencji i każde użycie kosztuje nas 10 punktów skupienia. Jest to kolejny czar, który możemy zakupić u hrabiego Ymira i kosztuje 12 tysięcy run.
Działa podobnie jak podstawowy błyskamienny odłamek, ale jest mocniejszy i ma lepszy tracking przeciwnika. Posiada też większy zasięg. A dodatkowo możemy zwiększyć siłę ataku używając ikony Godfreya czy matczynego kostura oraz również szaty palców. Kolejny czar jest wzmocnioną wersją tego poprzedniego i są to błyskamienne paznokcie. Magia błyskamieni hrabiego Ymira, najwyższego kapłana. Jedno z czarów palców, które podobno zostało znalezione w opustoszałych ruinach. Ciska magicznymi paznokciami, które rozpadają się w locie. Ładowanie zwiększa siłę. Ten czar wymaga 32 punktów inteligencji, a każde użycie zabiera 23 punkty many. Ten czar również możemy kupić u hrabiego Ymira podczas przechodzenia jego questa i kosztuje on również 12 tysięcy run. I tutaj mamy aż 6 pocisków. Co prawda zasięg jest średni, ale tracking przeciwnika jest naprawdę bardzo dobry. Podobnie jak w przypadku zwykłego paznokcia, tak samo tutaj będzie działać matczyny kostur oraz szata palców, jak i również ikona Godfreya. Ósmy czar to ulotny mikrokosmos. Magia palców hrabiego Ymira, najwyższego kapłana. Jeden z tajemnych błogosławionych rytuałów. Przywołuje obraz mikrokosmosu, który wysyła pojedynczą falę, a następnie wybucha. Ładowanie zwiększa moc. Aby go użyć, musimy posiadać 42 punkty inteligencji, a każde użycie zabiera 26 punktów many. Czar ten również zakupimy u hrabiego Ymira, kosztuje nas 20 tysięcy run, ale aby był dostępny, musimy posunąć quest znacznie dalej. Wszystkie szczegóły macie we filmiku o tym właśnie questie. Ten czar ma dwa etapy. Najpierw jest taki impuls, a później uderzenie, które odrzuca wrogów. Ładowanie zwiększa zasięg ataku i pomimo tego, że jest to ładowany czar, to tutaj ikona Godfreya nie będzie działać. Ale jako czar palców jest wzmacniany przez matczyny kostur oraz szatę palców. Dziewiątym czarem są czułe palce. Magia hrabiego Ymira pragnącego stać się matką palców. Otacza rzucającego kręgiem masywnych palców, które chronią przed wszelkimi pociskami, zarówno magicznymi, jak i fizycznymi. Ładowanie zwiększa moc. Czar ten wymaga 36 punktów inteligencji i zużywa 20 punktów many. Czar ten możemy zdobyć na samym końcu questu hrabiego Ymira. Najpierw musimy go w pojedynku zabić i po otrzymaniu wszystkich nagród za jego zabicie możemy udać się na cmentarz, gdzie będziemy mogli w końcu podnieść ten czar. Tylko pełne zakończenie questa i śmierć hrabiego Ymira daje dostęp do tego zaklęcia. Po szczegóły ponownie odsyłam do filmiku o tym questie.
Czar ten jest taki, można powiedzieć, ofensywno-defensywny, ponieważ dodatkowo chroni naszą postać przed wrogimi atakami, a zadaje całkiem spore obrażenia. Niestety pomiędzy samym rzuceniem zaklęcia a pojawieniem się palców jest okienko, gdzie jesteśmy narażeni na atak. Naładowane zaklęcie odrzuca mniejszych przeciwników i zadaje całkiem spore obrażenia postawie. I tutaj pomimo, że jest to zaklęcie ładowane, to również nie działa niestety ikona Godfreya. Dziesiątym zaklęciem jest Płaszcz Kolców. Czar tych, którzy odeszli od praktykowania inkantacji, gdy jedyną nagrodą za ich żarliwą wiarę okazała się rozpacz. Pokrywa rzucającego niezniszczalnymi kolcami wyrosłymi z ostrodrzewa. Po ich wyrośnięciu przewroty będą zadawały wrogom obrażenia. No jest to pierwszy z czarów ostrodrzewa. Co ciekawe, te czary wymagają wiary, a nie inteligencji. Ten wymaga 20 punktów wiary, a koszt w manie to 9. Aby zdobyć ten czar, musimy najpierw pozbyć się wody w dzielnicy kościelnej i ruszymy tutaj od miejsca łaski Zatopiona Kaplica. I naszym celem jest zabicie pobliskiego ducha owrzodzonego drzewa. No i gdy duch umrze, zostaniemy nagrodzeni tym właśnie czarem. Tutaj sam opis czaru właściwie mówi wszystko. Pokrywa nas kolcami, które zadają obrażenia podczas rolowania przy przeciwniku. Cały czar trwa 30 sekund. Trzeba też wspomnieć, że samo użycie czaru zabiera nam 50 punktów zdrowia oraz nagromadza nam krwawienie. Czar działa podobnie jak zbroja Głogu, którą możemy otrzymać po pokonaniu Elemera od Głogu w podstawce oraz potęguje jej efekt. Dalej mamy bardzo ciekawy czar, niezniszczalne kolce. Czar tych, którzy odeszli od praktykowania inkantacji, gdy jedyną nagrodą za ich żarliwą wiarę okazała się rozpacz. Przyzywa z ziemi niezniszczalne kolce, tego czaru można użyć wielokrotnie. Jako kolejny z czarów ostrodrzewa wymaga wiary zamiast inteligencji, potrzebujemy 24 punkty wiary i zużywa 15 punktów many. Czar ten możemy zdobyć w Donżonie Cienia. Najlepiej ruszyć od miejsca łaski wejście do Mrocznej Komnaty, czyli z miejsca łaski, które jest tuż przed walką z Messmerem. Podczas premiery dodatku ten czar był niesamowicie potężny. Myślę, że można powiedzieć, że wręcz zepsuty, ale w patchu już go porządnie osłabili i teraz działa po prostu normalnie.
Pomimo tego solidnego nerfa w patchu 1.13 to wciąż bardzo dobre zaklęcie. Kolce mają bardzo dobry tracking i doskonale podążają za przeciwnikiem. Każde użycie tego zaklęcia zabiera nam również 50 punktów zdrowia. Przed patchem ten czar nagromadzał krwawienie na poziomie 72 punktów. Po patchu jest już to tylko 17. Tutaj nerf był największy. Warto pomyśleć o tym zaklęciu w buildach typowo pod wiarę. 12. zaklęcie to pierścienie widmowego światła. Czar używany przez opiekunów grobów duchów, do których w końcu trafia cała śmierć. Tworzy pierścienie widmowego światła, które następnie zostają wystrzelone. Ładowanie zwiększa siłę. To zaklęcie wymaga 24 punktów inteligencji oraz 18 punktów wiary i zużywa 14 punktów many. To zaklęcie możemy zdobyć w ukrytym grobie Czaro i ruszymy właśnie od tego miejsca łaski. Musimy dotrzeć pod wielki posąg grobowego ptaka. I tutaj z tego ciała podnosimy ten czar. Czar ten ma naprawdę przyzwoity zasięg i nagromadza na przeciwniku odmrożenie. Będzie to więc dobry wybór na przeciwników podatnych na mróz. Jako ładowany czar jest wzmacniany ikoną Godfreya. Przedostatni, 13. czar to masa zgnilizny. Czar pochodzący od gnijącego trunku z kamiennego sarkofagu. Wyrzuca wielką masę zgnilizny, która wybucha tuż po uderzeniu i spowija okolice ogniem duchów. Czar ten wymaga 28 punktów inteligencji oraz 22 punkty wiary i kosztuje aż 41 punktów many. Czar ten możemy zdobyć wewnątrz szczeliny i ruszymy z miejsca łaski Stanica Szczeliny. Podążając za questem Tchojera i Świętej Triny, trafimy właśnie w te miejsca. Pomimo nazwy ten czar nie nagromadza wcale <laughs> szkarłatnej zgnilizny, za to nagromadza odmrożenie. Ładowanie zwiększa tutaj zasięg ognia, który rozpościera się na ziemi. Czas kastowania jest bardzo długi, bo to aż 3 sekundy, a przeciwnik łatwo potrafi wyjść z zasięgu tego ataku. Nawet gdy naładujemy atak, a przeciwnik przemieszcza się w naszą stronę, to bardzo prawdopodobne, że ogień go ominie. Więc czasem łatwiej tutaj trafić, celując w ziemię zamiast przeciwnika. I ostatnim 14. czarem jest Kłębowisko Zgnilizny. Czar używany przez gnijącego rycerza. Wystrzeliwuje kłębowisko zgnilizny, które wybucha tuż po uderzeniu i spowija okolice ogniem duchów. Jeśli chodzi o wymagania, to potrzebujemy 32 punktów inteligencji i 26 punktów wiary, a czar zużywa 29 punktów many. Aby zdobyć ten czar, musimy najpierw pokonać gnijącego rycerza na spodzie szczeliny, a później zdobyty wizerunek wymienić właśnie na to zaklęcie.
Ten czar już jest według mnie znacznie lepszy niż ten poprzedni. Tutaj zdecydowanie łatwiej trafić przeciwnika tym ogniem. Czar używa ognia duchów, więc również nagromadza odmrożenie, a w patchu 1.13 zdecydowanie zwiększyli siłę ataku tego czaru. No i w tym filmie to byłoby już wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć!